Czego się pan obawia, że może się wydarzyć za tej prezydentury, kiedy pan będzie próbował interweniować?
Szanowni panią, powiedział publicznie, że będzie zwalczał rząd Tuska. A Tusk jest największym fenomenem, jaki nam się zdarzył. Ja się na tym znam. I w związku z tym, no jeśli jego jest takie pragnienie walczyć z polskim rządem, nie uznawać polskiej demokracji, polskich wyborów i tej orientacji, no to proszę panią, to o czym my mówimy?
A uważa pan, że to będzie trudniejsza czy też gorsza prezydentura dla Polski z pana punktu widzenia niż prezydentura ustępującego prezydenta Andrzeja Dudy? Bardziej niebezpieczna?
Mimo wszystko gorsza, bo ten nie postępował tak. Nie mówił, że premier jest najgorszym premierem. No nie mówił, że będzie walczył z rządem, a więc mimo wszystko no, zachowywał się bardziej odpowiedzialnie Duda. I mimo, że mam do niego straszliwe pretensje, że narobił wiele szkód Polsce, to jednak mimo wszystko na starcie był no, bardziej do tolerowania.